Halo, halo kochani, z tej strony Kaś, witam Was po raz kolejny bardzo, bardzo serdecznie w grze Animal Shelter. Słuchajcie, witam się z Wami radosna, szczęśliwa i podekscytowana, ponieważ niedawno zobaczyłam, że wyszło D L C do tej gry i jest to D L C z koniami. Słuchajcie, jaram się. Ja nie wiem, jak to może tutaj wyglądać w tej grze. Nie wiem, nie, nie widziałam nigdzie, nigdzie, dlatego razem sobie, słuchajcie, tutaj przejdziemy, zobaczymy, o co chodzi. Mam nadzieję, że mogę to zrobić już jakby w grze, w którą ju-, w której już mam, którą już mam utworzoną. E, jak wiecie, mam też to D L C, e, szczeniaczki i kociaki, które tak, no, y, no nie oszukujmy się, słabo ograliśmy, ale słuchajcie, no musiałam kupić te konie, musiałam, bo po prostu muszę, bo się uduszę. E, wczytaj grę. Tak, Kaś, kiedy my graliśmy? Łomatko, w lipcu my żeśmy grali, a to luty, już marzec jest. O, ale słuchajcie, słuchajcie, musicie zostawić łapkę w górę. Zostawcie <laughs> łapkę w górę, żebym ja się tak nie obijała, bo ja wiem, mi wstyd, ale no. Zostawcie łapkę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i dobra, wczytujemy zapis, y, Kaś i idziemy zobaczyć kunie, kuniki. Jestem ciekawa, czy tak od razu będziemy mogli je, je mieć, czy jak, czy gdzie, czy... O kurczaczki. Okej, mamy, y, kolejny poziom reputacji i są tu nasze małe szczeniaczki i tak dalej. Czekajcie, czekajcie, bo wiecie, ja tu nie będę znowu mm, za dużo pamiętać. Dziu, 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 dziu. Dobra, on sobie tam pije wody. Ja bym chciała wyjść i zobaczyć, jak to tutaj teraz wszystko... Gdzie ja jestem? Wygląda. Dobra, wylazłam. Pamiętam tamtą śmierdzącą kuwetę, której nie mogę ogarnąć. Ale jak tu zrobić konie teraz, słuchajcie? Chodźmy może do naszego biura. Myślę, że najprędzej... Patrzcie, tu jest koń narysowany. Ja muszę wyjść z bramy? Tak, przenieść się do schroniska dla koni. Idę! Ludzie, jedziemy. Wow! <gasps> Mamusiu! Jak tu jest pięknie! Patrzcie te widoki. Jak ładnie. No dobrze, tu jest nasz office, nasze biuro. Tu mamy... Mm, a tu będziemy pewnie mogli wyjść do naszego schroniska takiego psie, psi, psio-kociego. Tutaj jest... Co, co to jest? Free run, horse... Aha, czyli wybieg dla koniczków naszych. No dobrze, chodźmy, zobaczymy. Tu sobie będą mogły... A ja niech im nie chcę oddawać do adopcji. Ja bym je chciała zostawić tak for me. I co tutaj? Aha, okej. No dobra, chodźmy zobaczyć tam do tej, słuchajcie, stajni. Tak, stajni. Otis bardzo źle wygląda. A kto to Otis? Znaczy, że mamy jakiegoś konia? Dzień dobry. Otwórz drzwi.
O, utrzymanie czystości boksów. Twoje konie spędzają sporo czasu w boksach, więc ważne jest, aby były one czyste. No tak. Użyj łopaty, aby zebrać ich odchody do worka, a następnie uzupełnij sianko na podłożu boksa. Dobrze, tak, tak. Ale my nie mamy konika, to co to za Otis? Czy oni tam nam mówią o jakimś piesku czy kotku? Otwórz. Koryto na paszę. Aha, czyli my nie mamy, trzeba będzie kupić. Napełnij. Dobrze, czyli wodę możemy... Okej, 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 okej. Halo! Dzięki, już styka, <laughs> żeby nas tu nie zalało. Yy, aha, i tutaj też sobie możemy wyjść. Dobrze, no to teraz chodźmy do naszego office i spróbujemy zaadoptować jakiegoś pięknego konia. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie w, kom- w komentarzu zostawić imiona dla koni. Myślę, że teraz przez parę odcinków, jak mi się to wszystko tutaj spodoba, misiaki, słodziaki, no tak, moja, moja nazwa <laughs> schroniska, e, to tutaj posiedzimy sobie właśnie u koników. Ok, czyli wygląda to tak samo jak u naszych psiaków, kociaków. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Komputer. Tak, ja, ja wiem, ja już to jakby robiłam z psiakami i kociakami, więc myślę, że akurat to ogarnę. Pomyślna inspekcja. Przedstawiciel sanitarny był zadowolony przebiegiem inspekcji w Twoim schronisku. Dobra robota, otrzymujesz bonus w postaci pięćset łapek oraz dwadzieścia punktów reputacji. No bardzo mnie to cieszy. O nie, tryb budowy to nie. Tu, tu. Jaka muza w ogóle, słyszycie? Nie, czekajcie, bo tu są zwierzęcia. Zwierzęcia. Jakie koniki! Łoś. <laughs> Łoś. Jaki cukierek! Ja biorę cukierka. Diesel, łoś, cukierek, bandyta! Ej, bandyta też i ja chcę cukierka. Słodziak, no słodziak! Cukierek nie wygląda bezpańsko, wygląda na to, że się zgubił. Oj, cukierek powinien zostać zabrany do schroniska na wypadek telefonu. Dobrze, no chodź, cukierku. No będziesz cukierkiem, pewnie, że tak. I teraz będziemy, musimy iść zobaczyć, słuchajcie, jak oni nam przywiozą naszego tutaj konia. Jedzie! Jedzie! Patrzcie, jedzie koń! <gasps> Animal shelter, rejestrację. No ja! I on tu wyjdzie? Pokaż się, cukierku. Ja muszę coś zrobić? Wyjmij zwierzę, o. <gasps> Nie, no po prostu. Pogłaszcz. Papa. I ja go prowadzę. No nie, no nie. Jak się robi? Słuchajcie, print screena. O, zrobiłam. O matko. Jezu, musiałam porobić zdjęcia, słuchajcie, nawet normalnym moim telefonem. <laughs> I po prostu cukierek. Jak się czujesz? Potrzeby zwierzaków, tak, ja wiem. Jedzenie. <laughs> <laughs> Kupa mycia, a my nie mamy nic do mycia, czyli ja bym musiała chyba w ten tryb... Chodź, chodź, chodź. Mogę cię odpiąć? Spuść ze smyczy. Dobrze, chodź. Albo weź sobie tutaj posiedź, a, a, a mamusia pójdzie kupić jedzonko, dobrze? Tak, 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 tak to zrobimy. <laughs> I myjnie trzeba będzie kupić dla niego. Ciekawe, jak się kąpie konie, pewnie tak szuruburu, szuruburu się czyści. Dobrze, tryb budowy. Myjnia. Okej, mamy stadninę, ja tutaj nic nie mogę kupić. Stadnina. A jak mam kupić jedzonko? To chyba przez, słuchajcie, przez komputer, a myjnia to będziemy po prostu sami je czyścić, tak wiecie. Szuruburu. Tu mam jakieś informacje znowu. Wiecie co, tylko niepokoi mnie to, że... Mm, że tamte zwierzaki się źle czują u mnie w schronisku, no a ja nie mam jakby teraz... Będę musiała chodzić od jednego schroniska do drugiego. Ciekawe, czy jest teraz opcja, żeby zatrudnić jakichś pracowników, ale wątpię. Dobra, teraz tutaj mamy e, jedzenie, czyli mamy blok siana. To kupmy, mamy no sześćset, ups, wygląda na to, że pręs, no właśnie, kurczę, to mi się wydaje, że my tam będziemy musieli chodzić i kostka soli, no kupmy trzy, marchewki, dziesięć, dziewięć, co tu jeszcze jest dla koniuków, koniuków, koniuk, tu jest pasza, to kupmy też cztery. Dobra, i na tą chwilę chyba tu z medycyny coś jeszcze mamy, lek dla koni. Dobra, na razie tego nie kupuję. Jak będzie nam to po prostu potrzebne, to, to sobie tutaj przyjdziemy i kupimy. A na razie mm, szykujemy jedzonko. Ojeju! Ojeju, on leży sobie. Ja nie mogę. O Jezu, gdzie ja włażę? Jaki ty jesteś piękny. Aha, tam będzie nam spa... A mogę cię jakoś... Jak ja cię mogę wyczyścić? Hmm, tu cię mogę głaskać. Tak, jeju. Ja cię nie chcę nigdzie oddawać. Nie chcę cię oddawać. Dobra, ja oczywiście tego nie zamówiłam. Jak zawsze. <laughs> Ale to już nikogo chyba nie dziwi. Dron przyleci, dobrze. Idziemy. Tutaj będzie, o. Paczka została upuszczona. Dziękuję. Otwórz. Weź wszystko. O, uzupełnimy paszę, żeby miał co jeść, nasz cukierek. Tylko nie wiem, co z tym myciem, wiecie? Dobra. Wodę mu dolejemy, bo wtedy... <clears throat> Chyba w tamtym laliśmy. W końcu.
Ej, a to tak, ej, wiecie co, może szczotką, szczotką. Trzeba to będzie, trzeba go będzie wyczyścić. O, on sobie tu nasz karton ogląda. A czekajcie, zobaczymy, czy możemy mu dać marchewkę. Hej! Ja! <laughs> Siemka! Cześć! Mogę ci dać tą marchewkę, halo? Zjadł, czy co? Czy nie? Ej, patrzcie, on biegnie za... A, on biegnie za tą marchewką! Ale czad, daj mu tą marchewkę. No nie, jaki słodziak. Dobra, pójdziemy sobie, może ja go, wiecie co? Ja go może tak poprowadzimy go i zaprowadzimy go do boksa. Może on by miał, chodź, o, może on miałby się ochotę napić? Albo sobie na przykład coś zjeść i pójdziemy zaadoptować następnego konika. O, dobrze. O, widzicie? Pićku mu się chciało. To niech on sobie tutaj pije. Zamkniemy? Czy nie? Nie, jak będzie chciał, to może sobie wyjdzie. No zobaczymy. I idziemy zaadoptować kolejnego konika. No. Dobra, właśnie. Teraz wiecie, co pomyślałam, że może trzeba właśnie specjalny grzebyczek dla koni. Także wezmę sobie jeden na razie. Weźmiemy łopatę, żeby mieć do kup. E, słomę możemy wziąć ze dwie. Mm, worek na końskie odchody. No to też my musimy mieć. Weźmiemy trzy. Zobaczymy, na jak długo nam to będzie. O, to też jest dla koni. Dobra, jedno. Ej, a ile my mamy kasy? No właśnie, cholipka jasna. No to nie. To nie mogę sobie na to pozwolić. To grzebień. No to trudno, musimy kupić tylko to. Mamy siedemdziesiąt. No okej, zaraz sobie to ogarniemy. Zwierzęta do przyjęcia. Tu jest jeszcze Bella, Lady Łoś, Lady Biedronka, Onyx. Mm. Aha, tu jest ten czas, okej. Okay. Dobra, weźmy może Bellę. Zobaczymy Bellę. Chudy biedak, za chudy. Bella wygląda tak niemrawo. Wszyscy się zgodzimy, że Bella potrzebuje dużo opieki, ciepła, miłości i dobrego domu. Oczywiście, że my jej zapewnimy najlepszą opiekę. Kwiatek. <laughs> Kwiatek. Bella przyjechała, a czy paczka już jest? Jest. To ja sobie tą paczkę od razu otworzę, wezmę. I na razie to rzucę tutaj, bo ja nie mam miejsca. Kurczę, musiałabym sobie jakieś szafki porobić, wiecie, na to wszystko. Idę już, idę, idę, Bellunia, nic się nie stresuj.
O, jest! Bella chce jeść, dobrze. Chodź, Bella. Chodź, pani cię pogłaska. No, zobaczymy, jak tam twoje. Tak, o, dzień dobry, dzień dobry. Będzie ci tutaj dobrze i oddamy cię do najlepszych ludzi na świecie. Chodź, Bella. Mmm, Cooper, to ty masz, to wcale taka chuda to ty nie jesteś. Gdzie idziesz? Chodź, poprowadzę cię. Chodź, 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 chodź. No, im się podobają, <laughs> słuchajcie, te kartony. Chodź, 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 hej. No, idziemy. Co ty tam? Co ty jesz? Karton? Co ona robi? Ej, patrzcie, ona coś je? Co ona je? Co ona zażarła karton? <laughs> No dobra, spróbuję ją teraz wyczesać tą naszą nową szczotą. Zgrzebło, zgrzebłem, słuchajcie. Dobra, ludzie, jaką ja jestem lamą. Boże, przecież to nie jest higiena, tylko to jest, że jej się chce pić. Wy już to pewnie trzydzieści razy zauważyliście i gadacie do mnie, a tutaj ja nie ogarniam tego. Chodź, bo masz tylko w boksie picie. Wstawaj, wstawaj. Prowadź konia, tak, chodź. Chodź, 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 zostaw te pudła. No nie, to ja bym sobie mogła ją, słuchajcie, czyścić trzydzieści lat i tak by nic z tego nie było. Chodź, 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 tutaj masz wszystko. Możesz się napić wody. O, matko bosko, no po prostu hit. A ty jak tam się czujesz? Ty już jesteś w ogóle do adopcji. No to, żeby zarobić pieniądz, no niestety, cukierku, strasznie nad tym ubolewam. Strasznie nad tym ubolewam, że muszę cię oddać. Ej, no, no nie chcę od nas iść. Czekaj. Ja też nie chcę, ale cóż mam zrobić? Dobra, cukierek, stwórz ogłoszenie. Załadujemy zdjęcie. Tutaj jesteś. Wybierz. Stwórz ogłoszenie. Dobra, no szkoda, no. Szkoda, szkoda. My, my w ogóle nawet nie mamy tych dwudziestu pięciu, żeby wysłać pracownika na kontrolę. To jest też kiepska sprawa. Dobra, ale chyba ktoś tam jeszcze się pojawił, czy mi się wydaje? E, tak, Kornel jest zainteresowany e, cukierkiem. Ty jesteś towarzyski i zabawny, a on nie chce, żeby był agresywny i nieufny. No to nie jesteś ani taki, ani taki. Dobra, dopasujemy. Proszę bardzo. Niestety, cukierek nie był nami, z nami zbyt długo. Smutno mi. Gdzie on jest? Patrzcie, co on robi! Cukierek to ty? Jaki słodki to jest.
Hej, wstawaj, przykro mi, ale... Mm, znaczy przykro mi, no przykro mi, że idziesz od nas, ale znalazłam ci, mam nadzieję, dobry domek. Chodź, chodź, chodź. Skakuj. Pa, cukierku. <laughs> Oj. Bye, bye, pojechał. No, zobaczmy. Ups. To osoba ma mało wolnego czasu. Hmm. Kurczę, widzicie, ale nawet nie mogłam wysłać tego pracownika, żeby sprawdził tego Kornela. No ale i tak jest, słuchajcie, nawet tylko jedno na czerwono. Mam nadzieję, że coś kasy teraz dostaniemy i będziemy już mogli bez problemu sprawdzać tych potencjalnych, powiedzmy, klientów. Okej, dostaliśmy trzysta osiemdziesiąt pięć pieniążków. I mo- <laughs> patrzcie, z kołem ratunkowym i z okularami. Zaadoptujmy sobie jeszcze jakiegoś konika. Dobra, weźmy marchewkę. <laughs> Marchewkę. I cukierek znowu. Chodź, przyjmij zwierzaka, marchewa. I idziemy. Okej, marchewa przyjechała. Wyjmij z... Uuu, ta jest troszeczkę inne ma umaszczenie. Dzień dobry. Hej. Spuść go, spuść. Pogłaszczemy, chodź. No gdzie idziesz? Ja chcę się głaskać, ty jesteś głodny i pić ci się chce. Nie, nie jesteś wcale brudny, tylko chce ci się pić i ewentualnie kupę. Oni idą od razu do tych kartonów, patrzcie to. I on coś tu je, on, ja nie wiem, co on tu je, a może on trawę je? Ja nie wiem. I on momentalnie przestaje być głodny. Tutaj bym gdzieś postawiła takie po-, poidła właśnie, jak będzie można to zrobić. Ale spójrzcie tylko, jaki tu jest klimat, jaki tu jest widok. Jak, no, coś, coś przepięknego. Zapraszam Was również bardzo serdecznie na stronę Instant Gaming, na której znajdziecie bardzo dużo fajnych gier w naprawdę, powiem Wam, korzystnych cenach. Także jeżeli chcecie sobie kupić jakąś giereczkę, to zajrzyjcie tutaj i zobaczycie, że naprawdę promocje są bardzo korzystne i miłe dla oka i dla portfela przede wszystkim. Przede wszystkim dla portfela. Link macie w opisie filmu bez problemu. No coś pięknego, coś pięknego. Ja powyrzucam te kartony. Tutaj widziałam gdzieś kubeł. Tu gdzie, gdzieś widziałam. Tu. Patrzcie, tam w ogóle wiatraki tak się kręcą. Odblokowano osiągnięcie zwierzolub. No proszę. A to jest skrzynka pocztowa. O, leży sobie tam. Gdzie mamy kosz? Ej, znowu nie wiem, gdzie mamy. Czy my tutaj nie mamy serio nic? Ani kosza, ani poideł.
Dobra, na razie to postawię tutaj. Cóż. Chodź, ja cię wezmę do, yy, do boksa i będziesz mógł się tam napić. Chodź. Chodź, marchewko. O, tutaj sobie. Fajne, że one mogą, jak ja zostawiam otwarte te boksy, że one mogą sobie same wychodzić. Chodź, tutaj ci pokażę. Możesz sobie tutaj skorzystać z wodopoju. No właśnie. Hej! Hej! No tak, ojeju, jeju, dzień dobry, tutaj, o tak, tak, tutaj. No, tutaj widzę, że chce ci się kubkę. Czy ty tutaj narobiłeś? Nie, ja nic nie widzę, żeby było narobione. Także dobra, kochani, ja myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. No, widok jest przepiękny, konie wyglądają, wyglądają moim zdaniem naprawdę cudnie, bosko, są piękne i te animacje i no... No, wiecie, ja nie mam jakby doświadczenia z koniami, nie, nie, nie widzę ich na co dzień i tak dalej, ale wydaje mi się, że naprawdę, o, patrzcie, no spójrzcie tylko, jest to bardzo fajnie, bardzo fajnie są tutaj zrobione w tej grze. Leżą sobie słodziaki. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!